Cześć Skolim.
Dzień dobry, kłaniam się nisko, witaj.
Dzisiaj Roztańczony Narodowy, więc pierwsze pytanie, który to już jest twój koncert w tym roku?
A myślę, że to już jest, y, zbliżam się trzysta z hakiem. Tak wyliczaliśmy, że czterysta dwanaście, czterysta dwadzieścia y, tych y, koncertów y, będzie.
Podstawowe pytanie, wiem, że pewnie cię każdy o to pyta, ale jak ty sobie dajesz z tym radę? Nie oszukujmy się, przecież to jest bardzo dość e, wyczerpujące dla organizmu całego.
Wiesz co, zajadę do domu, zjem chleba ze smalcem, y, babcia mi zrobi i kurwa żyję jakoś.
Skolim, w ogóle tyle się u ciebie dzieje. Wydajesz nowe piosenki, płyty, perfumy.
Tak.
Co ty jeszcze zamierzasz? Czym nas zaskoczysz w ogóle?
Nie, to chyba, chyba, chyba sobą i, i muzyką cały czas. Ym, perfumy oczywiście mo, mo, moja pasja taka poboczna, natomiast muzyka cały czas koncertuję, gram, robię, robię utwory, kręcimy teledyski i wiesz, i, i gramy i to jest chyba taki główna rzecz, którą uwielbiam.
A współpraca z jakimś polskim artystą się szykuje w najbliższym czasie?
Ym, Wiesz co, Mata wspomniał o, o naszych rozmowach. Je-, jest, jest kilku cudownych artystów, których mega cenię, natomiast y, trzeba znaleźć taką lukę czasową, żeby się spotkać i, i, i spędzić tutaj czas. Wiesz, nie, nie chcę się o innych wypowiadać, bo nie każdy może to publicznie mówił. Trzymam to raczej w takiej tajemnicy.
Dobra, ale ty czujesz, że Mata to jest twój kierunek muzyczny?
Nie, y, wiesz co, po prostu on w którymś z wywiadów gdzieś poruszył ten temat, więc ja mogę faktycznie powiedzieć, że, że gdzieś tam się numerami wymieniliśmy. Y, wiesz, robi fajne rzeczy, robi to, to dobrze od kilku lat i wielki szacunek dla niego. Bawi się tą muzyką, jara się, gra sobie chłopak w piłkę, czyli ma podobne pasje do mnie, a, a wiesz, a kierunki muzyczne, muzyka łączy ludzi. Zobacz, zobacz, dzisiaj jest tutaj Skolim, jest, jest Doda, jest też Zenek Martyniuk i, i ludzie się bawią i, i jest nas wszystkich tutaj, Kubańczyk jest, du-, dużo cudownych ludzi i każdy ma gdzieś swoich fanów.
Skolim, muzyka muzyką, twoje projekty projektami, ale nie oszukujmy się, wokół ciebie, no trochę się tam mówi, e, wiesz, w mediach, za, trochę w innym kontekście, bardziej prywatnym.
No.
No muszę cię ciebie zapytać wprost, bo twój management już wydał oświadczenie, że to nie jest prawda.
No.
No to skąd to wideo z Edytą Folwarską?
No po prostu wsiadła do samochodu i gdzieś tam sobie rozmawia-, rozmawialiśmy. Natomiast też dużo czytam artykułów, że tu jakiś romans miałem z gwiazdą porno, że tu z jedną, z drugą. Patrzę na to mega z przymrużeniem oka i, i, i wiesz, myślę, że rozumni ludzie mają świadomość, jak media funkcjonują.
No dobra, ale to wideo było takie, no wiesz, buziaczki, takie smaczki.
No to i myślę, myślę, że i z tobą mógłbym mieć takie wideo również. Yy, natomiast wiesz, buziaczki, smaczki.
Pozytywnie do tego podchodzę.
No ale jednak trochę też tak podsycacie chyba sami takie rzeczy, że dajecie się na takich sytuacjach przyłapać, nie oszukujmy się.
Wiesz co, czy ja to gdzieś wrzucałem, czy ja, ja to gdzieś podsycałem? Myślę, że bardzo lubię Edytę, jest fajną osobą. Tyle, co ja mogę powiedzieć na ten temat.
A właśnie, a jak ci się w Disco Star e, podoba, co?
Wiesz co, ogółem jest fajnie, dobre jedzonko, jest y, śmieszni, a niekiedy uzdolnieni ludzie przychodzą, jest wesoło, a to sobie tabaczki wciągnę, a to sobie papieroska zapalę, a to kawkę wypiję, e, lepszą, gorszą. Myślę, że pozytywnie, fajny program, będą Państwo mieli co oglądać.
A jak ci się w ogóle teraz współpracuje, no nie oszukujmy się, z Marcinem Millerem i z Magdaleną Narożną, gdzie sam byłeś w tym programie, dostałeś od nich nie, a teraz jesteś z nim przy jednym stole jurorskim i zobacz, no, jaki to jest los, co?
Tak, mogę zdradzić takie szczegóły, że, że gdzieś niejednokrotnie się spieraliśmy, wiele razy się zgadzaliśmy co do uczestników, gdzieś żeśmy sobie wódeczki strzelili poza koncertami, no normalnie jak ludzie.
Mhm, czyli generalnie wasze relacje teraz są na stopie bardziej koleżeńskiej, że tak powiem.
Powiedzmy, że tak.
Okej, jeszcze jedno muszę po- poruszyć z tobą e, wątek.
Dawaj. No.
Wideo, które obiegło TikToka e, odnośnie tego, co się dzieje na VIP-roomach.
Okej.
Ja już nie będę w to dalej się, w, że tak powiem, zagłębiać, bo pewnie już o tym rozmawiałeś też.
No.
Tylko pytanie takie, czy ty nie boisz się, że to wideo, w ogóle takie wideo wypływające z tego, co się dzieje za kulisami, nie zepsuje trochę twojej renomy?
A mogę przerwać? Wy, wypływający. Przecież to Luxon sam wrzuca, gitarzysta.
No tak, no, ale...
On, on lubi takie życie. Yy, średnio mi się to podoba. Jak mam być szczery, to, to yy, jest to średnie zachowanie Luxona. Luxon jest ewidentnie skandalistą. Natomiast opowiem ci, mam takiego przyjaciela yy, yy, w Białymstoku, Janek Korniluk, i, i ktoś Janka zapytał w Białymstoku: ty kurwa, widziałeś, jak tam Skolim się na Viprumie bawi? A Janek się złapał za głowę, a jak się kurwa ma bawić? W gumofilcach za stodołą ma najebany i zaszczany leżeć? No słuchaj, szampanem się ludzie i w Monte Carlo polewają, i na Ibizie. I o ile nikt nie czuje się skrzywdzony, o ile wiesz, są, wchodzą, wchodzą, że tak powiem, z nami yy, się napić, czy tam gdzieś z Luksiem, bo to on jest głównym takim królem imprez.
Właśnie.
O, jest! Król imprez, zapraszam! Je, jest król imprez, także, także, także wiesz, rozmawiam o twoich skandalach.
Hejka. Właśnie o tobie mowa.
Miał, miałem Luksa zwalniać, natomiast Luxon obiecuje delikatną poprawę, z tego co wiem. Nie wiem, czy jak, jak długo to... No najwyżej go wypierdolę i nie, nie będzie ze mną. No, na razie, na razie jest dobrym człowiekiem, bardzo go lubię. Gdzieś, gdzieś tam troszkę y, przegina pałkę. Y, I jak ludzie będą chcieli go wyrzucić z zespołu, to go wyrzucą, a ja, a ja wtedy usiądę i rozpatrzę, czy Luxon out, czy Luxa trzymamy. Zobaczcie dzisiaj, jak gra na Narodowym, a, a te jego ekscesy, no mówię, no to wiesz, czy Formuła jeden, czy pojedźcie na Ibizę, co się dzieje na Ibizie. A u mnie, że ktoś Luxon w tort gdzieś głowę wsadził, czy sz- szampanem się polewał z jakimiś dziewczynami.
Ojej, patrzyłem teraz właśnie, jest relacja z tego samego klubu, gdzie graliśmy, wiesz? I tam dziewczyna sama sobie wlewa, to jest smutne, jak ona sama sobie wlewa ten szampan. Nie wiem, ja tak uważam, że...
Ty po prostu jej pomogłeś.
Pomogłem delikatnie, ale wiesz, nikt krzywdy nikomu nie zrobił, także myślę, że trochę brytyjskiego humoru, e, a inni zazdroszczą, że nie mogli być na tej imprezie z nami i tyle.
No dobra, ale z drugiej strony ty, wy się na przykład nawzajem, e, ty się nie boisz, że zniszczysz jemu reputację, a ty się nie boisz, że on właśnie to zrobi? Że trochę stracisz w oczach innych?
Yy, Wiesz co? Yy, Jeśli ludzie mnie znają, znają mnie za muzykę, wiedzą, jak się zachowuję, to cokolwiek by Lux nie zrobił, nawet gdyby tutaj, że tak powiem, yy, zwymiotował, to, to będzie rzutowało jedynie na, na jego, a jak ktoś, ktoś też zna życie, to, to wie, że różne sytuacje w życiu są. Tyle. Ja, wiesz, patrzę na to z przymrużeniem oka, naprawdę yy, oceniają to ludzie, którzy tak by się chcieli, chcieli bawić.
No rozumiem.
A wiesz, ja jestem szaleńcem gitarowym, każdy mnie ocenia też, nie tylko pod kątem samej gry.
Mogę stanąć, <laughs> ja tak stanę też, żeby pomógł trochę.
Nie, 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 chodź, to ty jesteś gwiazdą, ja tylko jestem, wiesz. E, każdy mnie zna jako szaleńca gitarowego i, i to nie chodzi o same wyczyny na scenie, tylko całokształt. Nikogo nie krzywdzę, staram się dobrze, troszkę żartów chcę wprowadzić i tyle. I nigdy nie dla krzywdy dla nikogo. U, uśmiechajmy się.
Ale powiem ci, że fryzurę masz dzisiaj oryginalną.
A to dziękuję, to nasza wspaniała Kasia fryzjerka, która mi przygotowała taką, także... Ale tak apel, apel, apel do wszystkich, uśmiechajmy się więcej.
No oczywiście, tak będziemy robić. Chłopaki, czego wam mogę życzyć oprócz udanego występu?
Zdrowia, szczęścia, miłości, uśmiechu, bogactwa, a Luksonowi tego samego, jeszcze trochę rozumu.
I temperatury w sercu.
O, dokładnie, więc tego wam życzę, trzymam kciuki. No i żebyście się tylko nie zwalniali nawzajem, że tak powiem.
Dziękuję pięknie.
Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć.
Tak.
Dzięki bardzo.